Witam, witam, z 2018 Benz. Ogólnie mam takie pytanie, ale to tego typu, bo wiem, że Wykop tam przerabia stryny, obrazki tego typu. Podłapałem tam, ktoś mi niby wysłał, że Bodychrist pisał z kimś. Od tego zacząć, że ma to nagrać film, a nie coś robić, pisać z kimś. I tak czekam na odpowiedź jego challenge'u, czyli wyjaśnienie, dlaczego tak zrobił na Wigilii, a nie pisać z kimś. No coś dla mnie to jest tchórz, Bodychrist, bo zamiast nagrać szybko odpowiedzią, to już powinien nagrać już wczoraj, a nie teraz, jak coś tego. Ma na to 24 godziny. Ciekawe, czy ma jaja, żeby wziąć i zrobić filmik, wyjaśnić tą sprawę sobie, a nie pisać z debilami. A ja wiem, że Wykop to przerabia tego i w to zbytnio nie wierzę. Dlatego ostrzegam i mówię, że Bodychrist musi zrobić w ciągu 24 godzin ten filmik, challenge. Jak nie zrobi, no to wiadomo, o co chodzi. Się tłumaczyć nie będę. Po prostu czekam na to. Powinien to już wczoraj zrobić. Bo ja to wczoraj mówiłem na ten temat. No ale po prostu on lubi w chuja grać, przeproszeniem. To niech robi dalej. Ale nie ze mnie. Albo wyjaśni, albo po prostu zostanie do końca życia takim oszustwem i kłamstwem. Dlaczego nie wziął żony, dziecko na Wigilię. Krótko na temat, bez.